Cześć wszystkim, witam na kanale POPświadomość i dzisiaj mam pomysł, żeby zrobić coś, czego w sumie dawno nie mówiłam, czyli troszeczkę opowiadać o ostatnich filmach, na których byłam i które widziałam, czy polecam, czy nie polecam. Także dawno nie było filmowego jakiegoś podsumowania filmowych doznań, które gdzieś tam były w moim życiu, także dzisiaj będzie filmowo. Jak już kiedyś Wam mówiłam, jedną z lepszych decyzji właściwie, które podjęłam razem z moimi rodzicami, było zakupienie karty Unlimited w Cinema City. I tak ja jestem raczej osobą, która woli te multiplexy niż kina bardziej studyjne, no ale to jest jakby to jest rzecz względna i każdy ma swoje jakby upodobania gdzieś tam. Ja lubię multiplexy ze względu na to, że są duże, wygodne fotele, jest ich jakby więcej powiedzmy i są bliżej mojego miejsca obecnego zamieszkania, także wiele plusów, trochę mniej minusów, bo jednak oferta kin jest mniejsza i te ambitne kino gdzieś tam przegrywa powiedzmy z tymi bardziej popularnymi tytułami. Ale chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o kilku filmach, które widziałam w ostatnim czasie. Jednym z nich, wiadomo, była właśnie animacja, film, animacja, <laughs> animacja, film, animacja, film i animacja w jednym, czyli Inside Out 2, W głowie się nie mieści 2, który jest no, fenomenalną animacją. Jedynka, przyznam się, że nie była do końca w moim klimacie, w sensie nie podobała mi się aż tak bardzo jak wszystkim. Ja totalnie zrozumiałam przekaz, mega to, że uczymy właśnie młodsze pokolenie, że emocje są okej, że odczuwanie trudnych emocji, jakimi na przykład jest smutek, też jest ważne i też jakby musimy sobie pozwolić na to, żeby być czasem smutnymi i gdzieś tam uwolnić te emocje. Jednak chyba właśnie to smutek mnie tak bardzo irytowała jako postać i trochę nie mogłam jej momentami tak znieść i myślę, że to też może być jakaś taka moja wewnętrzna walka z tą emocją i trochę problem z pogodzeniem się, że mogę czuć smutek i ja osobiście nie pozwalam do końca sobie odczuwać smutku, także myślę, że to też mogło być to. Jednak smutek sama w sobie tak mocno irytowała, że ja byłam jak, no dlaczego my to oglądamy. Ale no wiadomo, jeżeli to się przeanalizuje, jeżeli to gdzieś tam się przetworzy, no to wszystko się gdzieś tam układa, ma sens.
I druga część jest, co moim zdaniem jest niesamowite, to fakt, że powstała, tam chyba to jest między pierwszą a drugą jest 10 lat różnicy, może troszkę mniej. W każdym razie twórcy, tworząc pierwszą część, już mieli w głowie koncepcję, że druga część będzie właśnie stworzona w 2024 roku, w sensie wydana w 2024 roku, ze względu na to, że dzieci, które oglądały wtedy pierwszą część, będą już w wieku Riley, tej 13-letniej Riley, i będą się właśnie z tymi problemami utożsamiać i to te emocje będą u nich występować i po prostu, żeby to miało taki sens też dla osób, które to odbierają, i uważam, że to jest no, niesamowite. To animacja, która pozwala przede wszystkim dzieciom zrozumieć emocje, poznać swoje emocje i zaakceptować to, że je odczuwamy. W drugiej części kocham wątek z nostalgią. To jest jakby, teraz sobie o tym przypomniałam i to jest po prostu beyond anything. W każdym razie bardzo mi się podobała druga część. Uważam, że jest no, przede wszystkim dużo dojrzalsza, ale co jest ciekawe, to tutaj głównie jednak większe skupienie jest nie na emocjach, ale na samej historii Riley, co jest dosyć ciekawe. I jak w pierwszej części samej Riley było bardzo mało, widzieliśmy tak naprawdę skrawki jej życia, takie gdzieś tam małe elementy, to tutaj jednak mocniej skupiamy się na tej fabule, która jest związana z Riley, a dużo mniej na tych emocjach i konfliktach między emocjami. I uważam, że jest to całkiem fajny zabieg, ponieważ też jak tak się popatrzy, to jednak ten nastoletni czas jest bardziej skupiony na sobie. Teraz też jakby wtedy zaczynamy więcej myśleć o sobie, być skupionym na tym, co dzieje się w nas samych, co się dzieje bardziej w sumie w społeczeństwie, czy pasujemy do społeczeństwa, czy nie pasujemy do społeczeństwa. Więc uważam, że jest to bardzo ciekawy zabieg. Mamy Anxiety, która pije jak to było? Anxiety, jakoś tak. Po prostu to było cudowne. Takie małe te gagi, czy ten taki, to takie miejsce, gdzie oni poszli, taka skrytka, takie więzienie, cela jakoś tak, w którym Riley zakopała swoje jakieś tam dziecięcych idoli, czy to z gier, czy to z bajek, no to też jest niesamowite i jest tam ten jeden wielki sekret. Niestety ciągle nie wiem, czym jest ten jeden wielki sekret, bo nie zostałam na scenie po napisach, bo jakby nawet nie pomyślałam o tym, że jest scena po napisach. Potem dowiedziałam się na TikToku, ale nie oglądałam, co dokładnie tam się dzieje. Więc na pewno chcę się wybrać po raz drugi na Inside Out 2, bo chcę zobaczyć też między innymi scenę po napisach. Ale sam film jest no niesamowity, bardzo lubię tą animację i bawiłam się bardzo dobrze przy niej, więc chętnie jeszcze raz ją zobaczę.
Kolejny film, który widziałam, jest filmem Jedno Życie i jest to film, o którym w sumie nie wiedziałam nic idąc, więc było to moje duże zaskoczenie, kiedy okazało się, że jest to film historyczny. Opowiada on o mężczyźnie, który ratował żydowskie dzieci z terenów Czechosłowacji podczas, właściwie chwilę przed wybuchem II wojny światowej. Ta część Europy, jak wiemy, była pod okupacją, więc było tam ciężko. Żydzi mieli bardzo ciężko, ciężko w tamtych rejonach. To jest mniej więcej bardzo podobna historia, która się działa u nas. No i historia opowiada właśnie o brytyjskim bankierze, który przyjechał na Czechosłowację i zobaczył w jednym z gett, że są dzieci żydowskie, które właśnie nie wiadomo, czy przeżyją następny dzień i on nie mógł się trochę z tym pogodzić, że tak wygląda rzeczywistość tu na Czechosłowacji i stwierdził, że im pomoże i zmobilizował właściwie wszystkich, żeby pomogli mu załatwić papiery dla dzieci i po prostu sprowadzić dzieci stamtąd do Wielkiej Brytanii, żeby miały lepszy start i mogły żyć dalej. Co jest fenomenalne moim zdaniem, to dwie różne historie, bo mamy dwie linie czasowe. Mamy to, co się jakby dzieje teraz, kiedy on jest już starszym mężczyzną i to, co się działo wtedy właśnie w 1939. I uważam, że jest to mega zabieg. Wybrani zostali fantastyczni aktorzy, bo mamy Jacka Nicholsona jako tą starszą wersję. I muszę sprawdzić, jak się nazywa ten aktor, który gra młodszą wersję, ale ja go znam, bo grał on m.in. w serialu Love, w takim brytyjskim serialu. Johnny Flynn. To jest dosyć młody aktor, ale bardzo, bardzo dobry w tym, co robi. No i mamy też Helenę Bonham Carter, więc no jest to świetna obsada. Film jest przepięknie zrobiony. Są piękne zdjęcia, to jest idealnie oddany klimat tamtych czasów, trudy, z którymi bohaterowie się gdzieś tam zmagali. No i ja byłam po prostu w niebo wzięta. Oczywiście pod sam koniec się popłakałam, bo ciężko się nie popłakać. Pan obok mnie, który siedział, to łkał i tak po prostu płakał na głos i to było dla mnie niesamowite, jak bardzo mocno gdzieś tam to na niego oddziaływało. Aż w końcu jego żona też powiedziała: przestań płakać, przestań płakać, uspokój się, a ja miałam takie coś w głowie, że po prostu chciałam mu powiedzieć, ale tego oczywiście nie zrobiłam, że jest okej, niech sobie pan płacze, jak pan musi, bo jest to dosyć Jest to dosyć ciężki temat, więc jakby niech sobie płacze. Więc no, ja bardzo polecam ten film. Nie chcę też za dużo zdradzać, bo wiadomo, znaczy to jest historyczny film, jest oparty na faktach biograficznych, więc też możecie sobie wygooglować osobę, o której jest ten film, czyli Nicholas Winton. Także jest to niesamowicie ciekawa osobowość. Ja bardzo polecam się zapoznać w ogóle z tym, co się działo. Też niewiele się mówi o tym, co działo się na Czechosłowacji, także też miła była to odmiana, nie tylko słyszeć, co się działo właściwie w Polsce, bo głównie jednak dostajemy takie rzeczy, a tutaj jakby też tą inną perspektywę z naszych właściwie sąsiadów, więc też bardzo polecam. No i zostajemy w takich klimatach okołowojennych. Jutro będzie nasze to film, który totalnie mnie rozbroił. To był film, który mnie tak mierził. To był taki film, w którym ja miałam tyle w sobie emocji, takiej niezgody, niesprawiedliwości, takiego niezrozumienia do końca. To jest właśnie niesamowite w tym filmie. W ten film mi się wydaje, że ma właśnie wzbudzać te emocje, ale one mają sens. To wszystko prowadzi do czegoś i ja uważam, że reżyser i scenarzyści zrobili fenomenalną robotę. Ja bardzo lubię oglądać filmy, które są spoza tej banieczki amerykańskiej czy polskiej. Lubię właśnie oglądać gdzieś tam kino europejskie. Nie przepadam za niemieckim ze względu po prostu na język. On mi dosyć przeszkadza, ale właśnie kino francuskie jest dosyć ciekawe, hiszpańskie. No i włoskie też już wiem, że jest w miarę ciekawe i jest tutaj, przede wszystkim film jest cały czarno-biały, co jest takie abstrakcyjne, ponieważ jakby jest nowym filmem, a jednak jest czarno-biały i jest to fajny taki zabieg gdzieś tam. Bardzo mi się podoba kreacja głównych bohaterek. Jest też moim zdaniem dużo realności, niestety, w tym wszystkim. Pokazanie społeczności włoskiej, pokazanie tego, jak wyglądają rodziny włoskie, jak wyglądały na pewno, a podejrzewam, że teraz wyglądają dosyć podobnie, ale nie aż tak ekstremalnie. Jest to film, który jest trochę taką feministyczną laurką, jest takim hymnem, bym powiedziała, dla kobiet, zwłaszcza kobiet, które nie mają poczucia praw i Jest po prostu, zapiera dech w piersiach, ale od razu mówię, że jest to film, który będzie niewygodny. Znaczy, jest to film, który sprawi wiele takich emocji, które nie do końca nam pasują. Myślę, że zwłaszcza jeżeli się jest kobietą, jest to niesamowity film. Ja nie jestem w stanie lepiej go zareklamować niż właśnie taka mała feministyczna opowieść. No, daje siłę. Daje siłę w swoim przekazie i jest przecudownie zrobiony. Idealny casting do tych ról. Nic dodać, nic ująć. No i to wszystko. To są trzy filmy, którymi chciałam się z Wami dzisiaj podzielić. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się taka forma, czy robicie więcej filmowych odcinków. Chciałam zrobić to, żeby był taki dosyć krótki, ale ciekawy. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach także, czy idziecie do kina na coś, na czym byliście ostatnio. No i co? Zostawiajcie lajki, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!